Jaki? Ej, to jest duch!
Uso.
Widzieliście to? To jest duch!
Osh, Popov.
LOL!
Hmm.
Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Siemano wszystkim, z tej strony mister Craft jeden trzy jeden i witam was w drugim odcinku z The Sims trójki, czyli Mister i Rodzinka. Jak widzimy, ja tu sobie czytam ładnie książeczkę. Więc tak, co w dzisiejszym odcinku zrobimy? Ja postaram się znaleźć dla mnie pracę. To będzie dość... Bo mam tą karierę wgraną, to będzie, będzie fajnie, bo wtedy będzie tak bardziej realistycznie. To sobie weźmiemy widok y, mapy na miasto. Ojej, lak. Co jest to? Hmm. Tu jest mój dom, okej. Tylko co ja wziąłem tu? Y, pragnienie życia, złoty język, miłe szczęście życiowe może być wykorzystane. Nie, czekaj. Miłe słowa i deli... Opanować mistrzowską charyzmę. Jak grać na gitarze, to raczej by się przydało praca muzyczna. Gdzie tu można znaleźć pracę muzyczną? Bo ja sporo czasu nawet nie grałem w tę grę. Może to jest teatr. O, jest. Podejmij kari- karierę muzyczną. My się przybliżymy do naszego sima. Ej. Widzimy sobie, jak pięknie jedzie taksówką, bo jeszcze go nie stać na... Mnie nie stać na tego. Na... No. Na... Kurde, no. Na samochód. Ej, zawrócił na ciągłej. Żal. E, fan, dobra. Później, później na razie będę fanem. Później to będę... Nie wiem, nie pamiętam, ale wiem, że później jakoś zabłysnę, będę miała awansy czy coś. Dobrze, to podejmij karierę. Gratulacje! Dobrze, to sobie zamkniemy to okien. <gasps> U, limuzyna. Zabrała mnie? A, myślałem. <laughs> Myślałem, że po mnie limuzyna przyjechała. Dobra. Y my teraz sobie jeszcze skoczymy do domciu. Skocz do domu. Lecisz? Taksówka? O Boże. Jakim ty transportem jeździsz? Slajmie ty. Dobra, jedziemy z nim do domciu. My jedziemy do domu, lol. Czemu mówię trzeciej osobie?
Okej. Ty zapewne usiądzie... Nie, czekajcie. Ile mamy kaski? Gdzie to się patrzyło? Mam, a, dwieście dwadzieścia dziewięć simoleonów. Yy, to może gdzieś sobie skoczymy yy, do sklepu. Hmm. O, tu ładne... Ej, ja tego wcześniej nie widziałem. W przyszłości może sobie kupimy te kryształowe źródełka. Może byśmy tak na plaży teraz poszli, poszli się odprężyć. Ale na razie nie. Zobaczmy, co mamy w lodówce. Kiełbaski, jajko, sałatę i ser. Dobra, na razie to wystarczy. Jesteś głodny? Potrzeby. Potrzeby tu są. Nie, na razie jest wszystko ok. To sobie może zróbmy te... Nauczyć się umiejętności sport, ale ciebie nie wstać jeszcze. Może... Chyba że do siłowni pójdziemy, co? Ej, koleś. Idziemy do... Dlaczego ty ciągle czytasz te książki? Ty masz być na luzie, hej! Znaczy wiem, że chcesz się uczyć, ale no spoko. Nie czas, nie, nie czas. No, mhm. Patrzcie. Skasowałem mu i otworzy kolejną. Co za obłęd. Dobra, to my skoczymy sobie do siłowni. Gdzie jest siłownia? Szybko. Albo na basenik. Publiczny? Dobra. To lecimy do publicznego baseniku. Mam nadzieję, że się oderwie od tej głupiej książki. Znaczy oczywiście książki są mądre, nie? Ale w innym sensie. Mhm, jakiś typek już nam zarezerwował. Shit. Znaczy zabrał. Y <clears throat> flirtować. No, to rozumiem. To rozumiem. No. Skok na bombę. Skok! Na bombę! Do wody! Gdzie na leżak uciekasz? Ty boi... On się boi wody. Nie. Jakiego ja sima sobie zrobiłem? I na bombę. Skacz. Nie wchodź do wody, tylko skacz. Gdzie dzięki. Oh yeah. O. O.
Dobra, to ty tu sobie popływaj. Ja wam coś tam chwilę z wami pogadam. Ym, dobra. Będzie taka kamera. Okej, fajnie pływa. Pływa. Aha, umie pływać. Mm, zaraz trzeba będzie skoczyć do jakiejś restauracji. Albo do domu, żeby zjeść, ale wolę do restauracji. Potem możemy tam sobie tam znaleźć dla niego jakąś dziewczynę. Ale oczywiście to nie będzie chyba ta pierwsza, jak zwykle. U mnie to bywa. Yy, więc tak. Yy, chciałbym serdecznie pozdrowić Foxy Gaming za to, że zrobił mi yy, bardzo fajnego layouta i, i intro dla mnie.
Ah, Glart.
Yy, dużo osób, jak zobaczyli to intro, które mi zrobił, to, yy, to ten...
Whipna Java Dark!
O, jest jakaś... To zaraz ją weźmiemy. O Boże, znam ją, proszę, proszę. Ja w mojej... Miałeś skoczyć tak jak ten dzieciak. W mojej innej rodzince yy, było... Było tak z tą Zeldą, że byłem, byłem młodym, dorosłym, a ona była dorosła. Później się zestarzała, później z nią zerwałem, później z jakąś inną. Miałem normalnie dwie dziewczyny.
Ah, yeah.
No ale dobra, spoko. No gadaj z nim. Podrywaj. Podrywaj dzieciaka. Yy. I dziękuję, że pomogliście mi z tym, yy, z, subskryb-, yy, z subami dla Foxy Gaming, bo to on, on napisał nawet w komentarzach pod tym moim filmem, który dla niego zrobiłem. O, wychodzisz, dobra. Że uśmiech, yy, dziękuję, uśmiech na twarzy mi wrócił. Ja, ja po prostu lubię go jako grafika. I mówię mu, że mam partnera, goddammit. Gdzie idziesz? Może przejdźmy się coś zjeść. Restauracja? Gdzie jest restauracja? Restauracja, restauracja. Fu! Jakaś Liana. Liliana. Nie ma tu żadnej restauracji? Naprawdę? Boże. Co to za miasto jest? Żółw. To jest Sunset Valley, tak? To pójdźmy na plażę. Mm, nikogo nie ma. Mhm, oczywiście. Ale tu można sobie coś przekąsić. Nie napoje, to jest barek. Przecież tu był grill. O, jest grill. Od czasu do czasu tu się podaj lunch, hot dogi. O! Pięknie. Uwielbiam hot dogi. Uch, gdzie tak lecisz? O, już nie. Leć po hot dog. Co ty masz? Myślałem, że książkę. Boże, jakbym się przeraził. Boże, o Boże.
I odcinki z Simsów będą się pojawiały dość często, bo na razie nie mam jakiejś weny do Minecrafta, nie wiem dlaczego.
Oh. Yeah. Bidekanul.
No ucz się! Fu, on to było... Jaki? Ej, to jest duch!
Sul.
Widzieliście to? To jest duch!
Oh, Shikapov.
LOL!
Hmm. Urbany?
Jakie dziwne rzeczy się dzieją w tym Sunset Valley, naprawdę.
Mm. Dafa.
O, wiem, że tu są takie katakumby. To w pewnym... Nie...
Doki! Ah! Ah.
Spalił, debil.
Mm. Oh, huh.
Hmm, wywal to teraz, ochyda. Ty to będziesz jadł? A, odłóż, dobrze. Jeszcze się otrujesz. Dobra, jak nie umiesz, to lecimy do domu. Patrzcie. Co to? Sąsiedzki maraton grillowy. Nie, ty się nie nadajesz do grillowania. Tutaj gdzieś ten... O, tutaj, patrzcie. Tutaj w nocy pojawiają się duchy. I tu są katakumby. Badaj katakumby na przykład. Dobra, jesteśmy w domu. Ty musisz coś koniecznie zjeść. Zjedz obiad. A. Z czego ty się śmiejesz? To nie jest śmieszne. Ha, ha! Sam się zaśmiałem. Trolololololololol. Dobra, przygotujemy sobie tą, tego hamburgerka z serem. Nie no, całkiem przytulnie mamy jak na pierwszy domek. Hmm. No, dawaj. Nie no, duch mleko, widzieliście? Przeniknął przez to coś. O, już nie, tu nie ma nic. Jak... Chyba wy nie widzicie mojej myszki, to będę musiał we frapsie ustawić, żebyście widzieli.
Hmm. Yeah.
Żeby było wszystko ok, bo tak to będzie źle. Hmm. Mam nadzieję, że chociaż ten, ten, ten ci wyjdzie. A w razie co jest alarm, to spoko.
Mm.
Później zobaczę na odcineczku, czy będzie myszka widoczna. Na przykład teraz wskazuje na alarm. Będzie trzeba zobaczyć po prostu. Oj, naprawdę jestem głodny, jedz to. To jest hamburger. To jest hamburger. To jest hamburger. To wygląda jak jakaś ciapka serowa, a nie hamburger. Jedz to no. Gdzie ty chciałeś iść? Gdzie ty chciałeś? Gdzie? Nie uciekaj. A, bo ty chcesz jeszcze siusiu. O Jezus. A drzwi mogę zablokować? Mogę chyba, nie? Chyba mogę. Zablokuj, tak.
Hmm.
Hmm.
Wszyscy poza mną. Jest gites, teraz nikt tu nie wejdzie.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kusi mnie, żeby wpisywać kody, ale nie. Nie, muszę muszę przeżyć w tym Simsach. Dobra, najadł się. To teraz możesz iść, siusiu. Tak trochę tu ciemno, ja się boję. O M G. Myjemy rączki. Dzieci, szorujemy, szorujemy. Kibel magiczny. Magiczny kibel. Magiczny kibel. osiemnaście plus, osiemnaście plus. Ej, ty sikasz? Ja nic nie słyszałem. Lol, chyba coś się zepsuło. Czytaj nie! Ja ci... Nie! Daj te przygody Rajmunda. Jak tu się... Nie. Debilu. Kurde, nie, no ja z nim nie... Hmm. Co jest? Boże. Jest godzina dwudziesta trzydzieści. Pójdźmy sobie do jakiegoś klubu nocnego. Gdzie tu można tańczyć? Nigdzie. Dzięki! O, wiem, jeszcze sobie wgram na komputer yy, wymarzone podróże, to wtedy będziemy szaleć. Będziemy jeździć sobie do Egiptu, do Paryża. Będzie spoko. Naprawdę tu nie będzie imprez? Nie, no ja chyba zwątpię. O M G! Where is jakaś impreza? Dobra, lecimy. Lecimy do siłowni. Ty nie czytaj, ty. Biegnij! Biegnij! U, u, bo cię samochód i przejedzie. Bieg... Ej, on ucieka przed chuliganami, wiecie? Oj.
Wynocha z mojego podwórka. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy na miejscu. Odcinki będą tak dwudziesto do dwudziestopięciominutowe, więc będzie bardzo fajnie i mam nadzieję, że wytrzymacie do końca i zostawicie łapkę pod filmikiem. Ćwicz do zmęczenia. Tu jest też fajnie, bo jest basenik od razu, więc tu też można ćwiczyć. Jest drugie piętro. Hmm. Tu można się widocznie odprężyć, tutaj gdzieś pogadać, coś. Tylko szkoda, że o. Nie. O, teraz patrzcie, jak to będzie śmiesznie wyglądać. Oh yeah. Patrzcie, jak zawalam. Jestem szybcior z Bentena. Jestem szybcior z Bentena i się wywalam i jestem szybcior. Kupić na razie słyszę. Aha, okej. Dobrze. Kupimy ci, ale później, jeśli zarobisz. Dobra, nagrywamy odcinek siedemnaście minut już. O Boże, Boże, stój, stój, gdzie czas, gdzie czas, stop. Where are you? Gdzie on jest? <clears throat> Ta ta ta. Nie pokazuj swoich pach, fu. Ochyda. Ble. Nie oglądamy cię. Nie będziesz w T V. Lol, to jest na pierwszy... Lol, nie. A, tak, lol. Pocz- <gasps> Musimy iść spać. Go to home, please. Slime. Mieszkamy na ulicy Lili Podnej. Chodź tu. Biegnij. Jest taki kod na teleportowanie się, więc przyda się. Najnowocześniejsza, najnowocześniejsza technologia. My tracimy kasę. Przy... Nie, nie traci się kasy przez taksówkę, ale fajnie. O, mamy gazetę! Gazetę. A wiecie co? Szybszy sposób. Tu, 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 tu. Nie chcę jej obracać. O. O, dobrze. Pięknie. Okej, tryb życia. Żyjemy! Idź spać.
Oh.
Proszę.
Mm-hmm.
No, brawo.
Zorgsy.
Mm, mm, romantyk, wow. Gdzie tu jest? To będzie dla dziecka, geniuszu.
Ach. Dobra, ja w tym, ja idę spać i zakończę ten odcinek takim sposobem. Trzymajcie się, pozostawcie po sobie łapkę w górę, bo to bardzo mnie motywuje, żeby wstawiać dalej filmy i w ogóle. I pochwalcie się też w komentarzach, co dostaliście do święta, bo przecież minęła Wigilia, prezenty były, na pewno jakieś fajne czy coś. Dobra, ja się z wami żegnam, nara i cześć! Trzymajcie się, pa!